Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z testem paletki z wibo Go Nude Smoky Edition i wykonam właśnie makijaż za pomocą tej paletki, dlatego jeżeli jesteście ciekawe, to zapraszam do oglądania. Najpierw nałożę najjaśniejszy cień, czyli Innocent, na łuk brwiowy dla rozjaśnienia. Póki co fajnie, przyjemnie się nakłada. Następnie nałożę cień Smooth, czyli taki szarawy. I lekko ja daję jeszcze na dolną powiekę. I tutaj łączę z tym, co tutaj. Bardzo fajnie, słuchajcie. Bardzo przyjemnie się nakłada, rozprowadza. Nie pozostawia żadnych smug, póki co. Dobrze się wtapia. Zobaczymy, jak użyję ten bardziej napigmentowany cień. Teraz nałożę cień Deep, czyli już taki zdecydowanie ciemniejszy i mocniej napigmentowany, bo te wcześniejsze były takie typowo matowe, neutralne, natomiast ten jest już z pigmentacją dosyć intensywną. I teraz rozetrę sobie. Bardzo fajnie się wszystko łączy. Naprawdę przyjemne malowanie powieki. Tak jak do tej pory nie nakładałam nic na ruchomą powiekę, tak teraz nałożę cień Fantasy, czyli kolejny mocno napigmentowany cień. Już taki mocniejszy akcent, także zobaczymy, jak on się sprawdzi. Nałożę jeszcze jedną warstwę. Ale fajnie widać pigmentację. Fajnie się rozprowadza i nakłada.
I teraz rozetrę. I tak górna powieka już gotowa. Teraz jeszcze ten sam cień, czyli Fantasy, wklepuję sobie na dolną powiekę. Tutaj nie mam pomalowanych rzęs, żeby to było łatwiej do wykonania. Oraz jeszcze trochę tego samego cienia na ruchomą powiekę. I ponownie rozcieramy górę i na dole także. I teraz nałożę jeszcze kolor błyszczący, czyli Mystery, na kącik oka, żeby je rozświetlić. Bardzo fajny efekt. Fajnie, naprawdę błyszczy, nie jest tak, że się nakłada, a nie ma żadnego błysku. Rzeczywiście jest. Jest rozświetlenie, czyli oczywiście cień się sprawdza. I teraz pomaluję rzęsy na dolnej powiece, żeby dokończyć makijaż. Także tak wygląda makijaż wykonany tą paletką. Ja jestem bardzo zadowolona, mimo że ten makijaż jest taki dosyć mocniejszy i może nie na co dzień. Natomiast na wyjście jak najbardziej się nadaje. Bardzo przyjemnie, fajnie mi się pracowało. Z tymi cieniami nic się nie osypywało. Pigmentacja jest dosyć mocna, chociaż mogłaby być troszkę lepsza. Ale myślę, że jeżeli na tą cenę, bo ta paletka kosztuje 40 zł i taki wygląd, i taką jakość, myślę, że ta paletka jest naprawdę godna polecenia. Oczywiście do niej jest dołączony pędzelek. Też bardzo ładnie, estetycznie wygląda, a pędzelki też zazwyczaj nie są tanie, także myślę, że naprawdę jest to bardzo fajna opcja dla osób, które marzą właśnie w takiej postaci o cieniach, jak właśnie zawsze ja, bo chciałam paletkę wyglądającą podobnie do tej z Naked, także ta na pewno daje radę i jestem bardzo zadowolona, że Wibo wydało właśnie taką paletkę. Myślę, że naprawdę dali radę i dobrą robotę wykonali przy tych cieniach, tylko ja naprawdę bardzo mocno polecam. Bardzo fajne cienie i matowe, i właśnie bardzo mocno napigmentowane, świecące, błyszczące, także na każdą okazję można coś tutaj wykombinować przy pomocy tej paletki i naprawdę jeszcze raz polecam. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zachęcam do dania kciuka w górę i zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie, cześć i pa!